Witajcie kochani w kolejnym paznokciowym filmie. E, święta już za rogiem i dzisiaj będę miała dla Was film o świątecznych paznokciach. Dawno, dawno temu, bo to było chyba ze dwa albo trzy lata temu, już nawet nie pamiętam, stworzyłam cały paznokciowy tydzień, gdzie pokazywałam Wam różne świąteczne wzorki, takie trochę bardziej odpałowe i trochę mniej odpałowe. W tym roku, ani w zeszłym nie miałam na to czasu, ale postanowiłam, że chociaż Wam troszeczkę poopowiadam i odniosę się do tego, czego aktualnie używam, a jak wiecie, są to hybrydy. I tak, już mam swoje takie niby świąteczne paznokcie e, zrobione, ale do nich przejdziemy potem, dlatego że w trakcie przygotowałam dla Was oczywiście e, kilka klipów z ich robienia. Nie wyszło to do końca tak, jak chciałam, od razu e, jakby Was uprzedzam, ale mam nadzieję, że mimo to Wam się e, spodoba e, i przy okazji będę mogła Wam pokazać dwa nowe kolory, które ostatnio e, weszły do Semilaca, które mi się strasznie podobają. E, oni tam ostatnio mają w ogóle e, jakąś teraz falę wrzucania nowości, ale to najlepiej jak będziecie ich gdzieś tam obserwować, to wtedy na bieżąco wszystko będziecie wiedzieć. E, ja natomiast e, użyłam tym razem kolorów um, Tutti Frutti i Lady in Grey. To są właśnie dwa ich kolory, które się pojawiły niedawno, bardzo niedawno, już nawet nie pamiętam kiedy, ale teraz jakoś to jest um, ostatnia po prostu premiera, nowość totalna. Także, ale do tego przejdziemy i wtedy też zobaczycie, jak te kolorki wyglądają. Ten szary w ogóle momentami jest taki troszeczkę fioletowy, strasznie mi się podoba, strasznie, strasznie. Natomiast chciałam Wam opowiedzieć o innych kolorach, które już mam i które bardzo lubię, a które można wykorzystać do świątecznych właśnie, e, chciałam powiedzieć makijaży, nie, do świątecznych zdobień paznokci. Tak jak mówię, możecie robić takie rzeczy bardziej odpałowe, tak jak ja wtedy robiłam renifera, robiłam Świętego Mikołaja, a możecie po prostu bardziej postawić na kolorystykę świąteczną i to, co jest kojarzone ze świętami, jeżeli chodzi o kolory, bardziej niż wzory na przykład. I tutaj oczywiście pierwszą rzeczą, która nam przychodzi do głowy, to jest kolor czerwony, no bo Święty Mikołaj, tak? No i mam tutaj e, trzy kolory czerwone, moje ulubione. E, pierwszy, chyba najstarszy, albo i nawet nie, tak przynajmniej sugeruje się butelką, dlatego że to jest jeszcze ta mniejsza. To jest Intense Red i to jest taki przepiękny czerwony kolor, bardzo klasyczny, bardzo ładny em, i też przy okazji dość kryjący, tak, to jest numer zero dwadzieścia siedem. Um, tak jak mówię, to jest jeszcze ta mała buteleczka. E, drugi to jest e, Glitter Red, o którym Wam już kiedyś mówiłam. On ma w sobie takie e, chłodne, maleńkie drobinki i wydaje mi się, że Dosyć dobrze też klimat świąt oddaje ze względu na to, że te drobinki mogą przywodzić na myśl taki troszeczkę iskrzący śnieg, także tak. No i coś, co jest już bardziej takie stonowane i może bardziej malinowe niż czerwone, ale wciąż piękne i bardzo mi się podoba. To jest Glossy Cranberry, e, czyli właśnie takie połączenie czerwieni troszeczkę z różem, taka malinowa czerwień bardziej. W dalszym ciągu przepięknie wygląda. E, drugie, co możemy łączyć z tymi czerwonymi, bo ja bym w tym momencie szła właśnie jako, e, że ten czerwony bądź pochodny czerwonego to będzie podstawa takiego świątecznego mani mani, e, tak jak u mnie, ale możemy je z czymś łączyć. U mnie to połączenie nie jest może jakieś takie bardzo oczywiste, e, bo najbardziej oczywistym połączeniem są na przykład srebrny lub złoty. E, I tutaj ja wzięłam akurat ten klasyczny złoty, który Semilac ma w swojej ofercie, czyli Gold Disco, bo jest też jeszcze um, taki różowy złoty, ale myślę, że on nie do końca się z czerwonym um, dobrze komponuje. Znaczy, ja tak go już nosiłam i nie jestem do końca przekonana, jeżeli chodzi o to połączenie. No i oczywiście srebrny to jest Diamond Ring, to to jest klasyczne srebro, piękne i iskrzące, które e, o dziwo nawet wydaje mi się, że momentami lepiej wygląda z czerwienią niż właśnie złotych, gdzie można by przypuszczać, że to złoty właśnie będzie takim e, jakby idealnym towarzyszem. Dla mnie bardzo często srebrny dużo lepiej się komponuje. No i jaki jeszcze kolor może nam się kojarzyć ze świętami, jak nie zielony, no bo choinka, tak? I ja mam dwa zielone, znaczy mam też jeszcze te takie mintowe, ale mintowe to nie jest dla mnie w tym momencie kolor, który kojarzy się ze świętami, ale może to tylko ja. Natomiast mam dwa takie bardziej już zielone. I pierwszy to jest zero dwadzieścia jeden Turquoise. Bardzo nie lubię tego słowa, bo bardzo ciężko się je wypowiada i na pewno nie mówię go poprawnie. Um, Ale pomimo, że on niby jest turkusowy, to, to jest jednak dla mnie on jest taki mocno, mocno zielony i fajnie się też um, nadaje do um, oddania jakby koloru choinki. A drugi to taki jeden z tych najnowszych, który Wam pokazywałam, czyli sto dwadzieścia cztery Siren, e, który już będzie po prostu totalnie bardzo dobrze wyglądał. Oczywiście są też bardziej zielone kolory w Semilacu, ale ja jakoś... Zielony nie jest moim ulubionym kolorem, nie, znaczy nie noszę go po prostu zbyt często, dlatego też inwestuję więcej w inne kolory, typu na przykład blade róże albo w niebieskości, no bo przecież niebieski to oleśkowy kolor, a niekoniecznie w zielone, dlatego mam jako przykład tylko te dwa. No i tutaj oczywiście jeszcze kolejna rzecz, czyli białe. I tutaj mam klasyk, Coś, co Wam mówiłam przy okazji zimowych paznokci, czyli ten mój jeden z najnowszych nabytków Shimmering White, który jest przepiękny. Tak mi się niesamowicie podoba, tak przepięknie skrzył się na paznokciach. Ja go nosiłam e, i pokazywałam Wam w poprzednim filmie. Jest po prostu przecudowny. Oczywiście trzeba dać pod niego jedną warstwę klasycznego białego, czyli to jest Strong White. I też tego klasycznego białego używałam do zrobienia tych małych wzorków, które mam tutaj na serdecznym palcu. E, ale to właśnie teraz Wam pokażę i teraz przechodzimy do drugiej części filmu, czyli do mojego takiego, e, takiej małej relacji zrobienia tych paznokci. Tak jak mówię, nie wyszło to do końca tak, jak chciałam, bo miałam jakąś taką niestabilną rękę tego dnia i ciężko mi się te wzorki robiło, są troszeczkę krzywe. Bardziej chodzi o to, e, żeby pokazać Wam tą całą zabawę i poczuć atmosferę świąt niż o jakąś super precyzję. Także zapraszam Was teraz na klip zrobienia tych właśnie świątecznych pazurków. Zaczynamy od nałożenia naszych lakierów bazowych, którymi dzisiaj będą nowości z Semilaca Lady in Grey i Tutti Frutti. I ja tutaj wybrałam sobie, że dwa ostatnie paznokcie będę miała na szaro, a cała reszta będzie w kolorze Tutti Frutti. Na razie nakładam pierwszą warstwę, potem wkładam paznokcie na czterdzieści sekund do lampy L E D owej i dokładam drugiej warstwy koloru. Oczywiście wcześniej nałożyłam na paznokcie bazę, paznokcie były odpowiednio przygotowane, odtłuszczone, oczyszczone i tak dalej. Kolejnym krokiem jest mój pseudosweterkowy wzorek, który mi nie wyszedł do końca tak jak chciałam, ale powiedzmy, że może być. Za pomocą cienkiego pędzelka i białego lakieru Strong White maluję właśnie najpierw zygzaki, potem linie, kropeczki i na końcu serduszko, które jest u szczytu mojego paznokcia i ma tworzyć właśnie iluzję takiego wzorka na sweterku. Wyszło troszkę świątecznie, może nie do końca, ale przymknijmy na to oko. I na koniec przykrywamy wszystko top coatem. Mój ulubiony ostatnio, czyli ta nowsza wersja, której nie trzeba przecierać. Przepięknie się błyszczy, fantastycznie wygląda, no i to, że nie trzeba go przecierać, jest już w ogóle dla mnie totalnym hitem.
A to są już gotowe paznokcie. Tak jak mówiłam, nie wyszły może do końca tak, jakbym chciała, ale mimo wszystko mają troszeczkę świątecznego klimatu, a to jest chyba najważniejsze. No i będę się nimi cieszyła na pewno przez najbliższe dwa tygodnie, bo u mnie hybrydy Semilaca właśnie tyle się trzymają. Dłużej ich nie trzymam, głównie ze względu na odrost. No i na koniec, jako że święta, no to będę miała też dla Was prezent. Tak, mam nadzieję, że się cieszycie, ja się bardzo cieszę. Będę miała dla Was e, trzy nagrody. Tak, mam dla Was do wygrania zestaw startowy z Semilaca i mam też do wygrania dla dwóch osób nagrody pocieszenia, którymi będą trzy kolory wybrane z Semilaca, jeżeli dobrze pamiętam, ale sprawdźcie sobie jeszcze wszystko w opisie, żebyśmy mieli jasność. Tam będzie wszystko to, co musicie zrobić. Natomiast główną rzeczą, o którą ja Was proszę, to chciałabym, żebyście wymyślili i napisali mi w komentarzach trzy nazwy, takie fajne, kreatywne kolorów, które ko- mogą kojarzyć się ze świętami. To już możecie popłynąć totalnie. Ja wybiorę trzy najbardziej e, kreatywne odpowiedzi, ja tak naprawdę jedną główną i dwie nagrody pocieszenia, tak jak zgodnie z tym, co Wam przed chwileczką mówiłam. I e, tak, i będziecie mogli wygrać właśnie Semilaczki. Mam nadzieję, że się cieszycie, ja się bardzo cieszę, bo to są moje ulubione lakiery teraz. Nie ma nic lepszego. A co? Dobra, to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że pomimo iż troszeczkę niezorganizowany i taki chaotyczny, to Wam się spodoba. E, dajcie mi łapkę w górę z okazji świąt. Fajnie by było. Zawsze jest fajnie, ale z okazji świąt tym bardziej. I oczywiście czekam na Wasze komentarze, odwiedzajcie linki w opisie, subskrybujcie mój kanał, tak jak zawsze. Dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, pa.